Hej, słyszałam, że dzisiaj jest noc hakerów i chcę wam pokazać, jak lepiej to zrobić. Nie wiem, będzie się nazywał Noc Hakerów. Pokazuję, że co zrobić, żeby was nie okradli. Ja już tak miałam taki jeden przypadek. Nie chciałabym, żeby wam się coś stało z tym. Tym do mnie już tak pisali. Tak, yy, powiem wam wiadomości. Po pierwsze, czytajcie sobie blogi, na którym oni mówią. A ja też powiem, jakie rzeczy nie robić. Najlepiej, tak, zdejmować wszystkie ciuchy. Ubrać się najgorzej. I ty w ogóle nie pisać statusu. Będzie widać, że wy w to nie gracie. Jak ktoś tutaj <laughs> bawcie się na mojego brata. Ten... <clears throat> Robicie jak najgorzej. Najgorzej, że w ogóle jakbyście nie mieli tak jak najgorzej. Ale wypiszcie, ja mam usunięte właśnie chyba jak najgorsze ciuchy. O, na przykład nie to. Ale nie wiem, co założyć, to ja pewnie założę coś brzydkiego. Co najgorzej to jest, o, na przykład ubrać się tak. Ym, cholera. A, a siostry się prześle włosy, albo na włosy, albo na łyso. Tu nic nie założyć w akcesorii. Bo tu założyć na przykład początkujące. Początkujący. A, to akurat są początkujące. To na przykład to i i to. A mamy już gotową mówię salkę. Jeżeli chcecie uniknąć kontaktu z nimi, tak. O, już mam, dziękuję za tysiaka. Tak. E, tak, żebyście uniknęli, nie wypisujcie, chodźcie do chaty. Jeżeli znajdziecie w chacie kogoś, na przykład hakera, na przykład Animals, czy jakieś tam inne, proszę w-, uciekać z, w, na przykład z chatu. Ucie-, jak będzie w pokoju, uciekać z pokoju od razu, bo was dopadnie. I najlepiej nie robić takich um, um, arboków. Dzisiaj noc hakerów. Uważajcie, bo mogą was wziąć, bo tutaj bardziej, bo jakiś głupi. Dzisiaj noc hakerów, między hackują. Takich rzeczy nie róbcie, bo oni czym prędzej, naj, najwięcej przyciągasz ten i ten, dzieje się w każdym miesiącu, jest dzisiaj e, dwudziesty siódmy, on się dzieje dwudziestego lub dwudziestego siódmego. Po dwudziestym któregoś. Tak jak ten i trwa on po prawie trzy dni, proszę tak nie chodzić ubranym. Jeżeli przez trzy dni nie chcecie, bo ja to nie wiem, czy będę chodziła. Uważajcie na siebie i lepiej nie pisać, od nie pisać, no, jak będzie zapraszać naj...
Stawiaj sobie, odrzuć, nie odpisuj. Jeżeli napiszę do ciebie, że zaraz ukradnę ci konto ten, to się szybko wyloguj i vloguj. I odpisuj i go od razu, albo znaczy nie wyloguj i vloguj, tylko jeżeli on do ciebie na przykład napisze, hej, dzisiaj ci zahackuję, uważaj, no to teraz już go zablokuj, zgłoś na przykład pięć razy lub więcej, co najmniej zgłosić pięć razy. Lepiej by było pięć razy, jak ja kiedyś na moim dawnym koncie tak robiłam. I wyjść czasami, na przykład czasami się wylogowywać i można grać całą noc, jeżeli wam rodzice pozwolą. Ja dzisiaj spytałam się rodziców, moi rodzice powiedzieli, że mogę grać przez całą noc, bo jest wolne i dobrze, dobrą ocenę dostałam i yy, czy nie chcę, chcę się chwalić. No i ten, to jest taki dla was filmik o hakierach, właśnie będę tego za chwilkę wstawiać. Tak, i jeżeli się ubierzecie, animacja, najlepsza animacja, już wam pokażę. Stand. Stanie. I tutaj akt, brak aktualnej, e, przykład Emor czekoladka nie napisała jeszcze aktualizacji statusu. Ja dzisiaj będę to robiła, a i zaczyna się ona od godziny dwudziestej drugiej do godziny piątej rano. Więc uważajcie bardzo, was kochani, proszę, uważajcie na ciebie, buzi, na siebie buziaczek. A jeszcze ostatnia, uważajcie, jeżeli nie podawajcie nigdy hasła, od razu blokujcie. To, to był ten, jeszcze raz powtórzę, zmieńcie ciuchy na jakieś brzydkie, początkujące. Jeszcze potem nagram i wstawię któryś tam w nocy. No, ty możecie sobie pooglądać e, na YouTube. E, wstawię właśnie tą noc hakerów, jak to będzie wyglądało. Myślę, że na dwudziestej drugiej, na dwudziestej drugiej już grać pewnie. Czy jeszcze tam siedzę, to pewnie będę jeszcze siedziała. Bo czekam ten i będę czekała na ten aż noc hakerów. Dzisiaj z moją siostrą pewnie będziemy trwali i będziemy cały czas grali na jej i moim koncie, bo ona ma level dwudziesty, dwudziesty pierwszy, a mam czternasty. Już prawie, znaczy już prawie no za dwadzieścia osiem leveli, um, znaczy dwadzieścia osiem tysięcy, mam już piętnaście, więc będziemy dzisiaj czuwać nad kontami i ja będziemy nagrywać dzisiaj pewnie z moją siostrą albo ona będzie na swoim. Nie wiem, czy będzie nagrywać dobrze, to ja kończę i mówię uważajcie. Jeszcze raz powtórzę, zmienić ciuchy na początkujące, zmienić status, że na przykład Emor czekoladka nie zmieniła aktualizacji statusu, na przykład jak, jak, jaki pan, że to wziąć ten stand i nie odpisywać, blokować, zgłaszać pięć razy co najmniej jakiś tych, dobrze? I nie odpisywać, nie, jeżeli będzie w chacie jakiś haker lub w waszym pokoju, ucieka. I na przykład czasami się vlogować, vlogować. I od czego na przykład od dziesięciu do piętnastu minut. Dobrze, dziękuję, pa.